Kupuj gry na G dwa A kropka com. Link znajdziesz w opisie. Cześć, witajcie, z tej strony Husiek, witajcie w kolejnym odcinku God of War Ragnarok. Ruszamy, ruszamy dalej, słuchajcie. Oj, coś tu brzmiało.
Mnie nie pytaj, to ty tu wcześniej byłeś.
Coś tu brzmiało na wielkiego.
Wydaje mi się...
Okej. Okay. O Jezu, czkawka mnie bierze jeszcze, nie teraz. Czarną wodę? Mam gdzieś.
Musimy stąd spadać.
A co z maską? Już tak blisko. Poza tym raczej nie jest groźny.
Na pewno patrzymy na to samo? Może mieli powód, żeby go tu zamknąć.
A to wilk jakiś taki większy.
Nie to samo co on. To dar gigantów. Słuchaj, on tylko chce być wolny. Fragment pewnie jest za nim. Zaufaj mu.
Ale my z wilkami mamy dobre relacje.
Dobra, zacznijmy od zamka najdalej od głów.
Muszę spróbuję do niego podejść. Siema, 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 siema. Uhu. Ale ma dziąby. <laughs> Siema, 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 siema.
Nie, no rusz się.
Tak, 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 tak.
Loki, co z tobą? Stchórzyłeś?
Dobra.
Załatwione.
I co, nie obudził go to?
Mocno. No to następny.
Wstawaj tu, wstawaj. <laughs> A tam ma jeszcze łańcuch tutaj na tym, więc nie wiem, czy ta obroża nie będzie go też trzymać w jakiś sposób.
Dobra. Jest!
Pod jego łapą był jeszcze jeden.
Dawaj. Kurde, ale ma ten.
Jeśli się obudzi, kiedy ty robisz nie wiadomo co, będzie po nas.
O cholera.
Nie ma za co? Chlapy.
Zajrzyjmy do komnaty, której bronił.
Jeszcze go pchlarzem nazwała. <laughs>
Nic tu nie ma? Proszę, powiedz mi, że jest w wodzie.
Nic. Ale jak? Nie ma żadnej reakcji. Nigdy tak nie było.
A ja ci zaufałam. W dodatku wypuściliśmy tego kundla. Dziadek mnie zabije. Musimy stąd iść. Chodź.
Jak? Czekaj, co jest? Wróć do Asgardu?
A może Odynowi chodziło o, o to, żeby uwolnić tego jednak
Tryl, czekaj!
Poszukajmy jeszcze. Może jednak tu jest.
pieseła.
Tryl, tryl! Wszystko będzie dobrze!
Tryl czy Trud w końcu?
Jak możesz tak mówić? Niepotrzebnie cię słuchałam.
Słuchaj, jeśli się pomyliłem, naprawię to. Znajdę fragment.
Ale zacznijmy od tego, że to Odyn nas tutaj wysłał. Bo, no, co prawda mieliśmy przeczucia, ale... Ej?
Ty niedorobiony, niereformowalny kretynie! Wiesz, że ta bestia rozrywa materię osnowy światów, tak? No, ale właściwie czego innego mógłbym się spodziewać po takim mieszańcu.
Ups.
Nie nazywaj mnie!
Będę cię nazywał, jak mi się spodoba, juniorze.
Zostaw go! To była pomyłka.
Nie! Pomyłką było pozwolić ci myśleć, że jesteś gotowa. Pomogłaś mu, prawda? Po czyjej ty jesteś stronie? Gąsko.
<laughs>
Możemy się przekonać.
O! <laughs> A co ktoś taki jak ty chce dokładnie zrobić? Widzisz, wszyscy obchodzą się z tobą jak z jajkiem, bo się boją twojego ojczulka. Ale nie ja. To tylko tłusty, zapijaczony kawał śmiecia! Hej!
No chodź!
Tak, tak, głupota najwyraźniej jest dziedziczna. W porządku zatem. Daj z siebie wszystko. Musisz się jeszcze sporo nauczyć, dziewczynko. Począwszy od tego, kto jest częścią rodziny, a kto nią nie jest.
Poczekaj, aż zostanę walkirią.
O! <laughs> O! Ty naprawdę wierzysz, że Wszechojciec udzieli ci aprobaty? Wiesz, powinnaś przestać go słuchać. Smarkacz podsyca tylko twoje urojenia.
Dosyć!
O mały włos.
Przestań! On tylko chce cię wkurzyć.
Tak? No to mu się udało.
Rety, ależ te bachory są nudne. Jeżeli skończyłaś już swój mały napad histerii, to ruszajmy. Nie mogę się doczekać, żeby zobaczyć, jak wyjaśniacie wszechojcu ten majster. O, to będzie cudowne. Boginie! Szlak, nie ma!
No.
Sprawdźmy gabinet. O rany, ale wpadnie w szał.
Ojciec mi pomoże.
Po tym, jak wszechojciec tak go pogonił, że ten nasz ogon podkurwił? Wątpię. Jeszcze ty, Loki z Jotunu. Twój brak kompetencji nie przestaje mnie zadziwiać.
Jasne.
<laughs> Nie, naprawdę. Misterne meandry twoich wad są niemal ujmujące. Gdybyśmy tylko mogli jakoś ujarzmić twoją bezużyteczność, zasililibyśmy całe miasto.
Dobra, to moja wina. Nie mieszaj jej do tego.
Nie prosiłam o pomoc.
Przepraszam.
Zachowaj to dla Wszechojca.
Hmm, ciekawe, czy coś powie. Hmm.
Mamy sporo do omówienia.
Jest problem.
Loki, spotkamy się u ciebie, kiedy tu skończę. Niedługo.
Dobrze. Moja misja się powiodła.
O, okej.
Ojcze, zabezpieczyłem obiekt. Jeśli zaś chodzi o...
Wielkie dzięki.
Tryd, ja...
Nawet nie zaczynaj! Wszystko szło dobrze, póki się nie zjawiłeś.
Wynagrodzę ci to. Obiecuję.
Nie mam ochoty teraz gadać.
No, to kładź się na łóżku. <laughs> To jej wynagrodzi. W ten... No.
Myślałeś, że co będzie?
O.
Ona mnie nienawidzi. Moja córa, ciągle podważasz mój autorytet. Szkolisz ją bez mojej wiedzy?
I tak zrobi, co zechce. Nie wolałabyś, bym jej pomógł? Wiedział, gdzie chodzi? Chronił ją?
Wolałabym, byśmy byli rodziną. Byś choć raz mnie poparł. I tak mam z nią trudne relacje, a ty jeszcze je pogarszasz.
Robię, co mogę, by ta rodzina się nie rozpadła!
Gdyby tak było, to choć raz w życiu postawiłbyś się ojcu.
Masz rację.
Skarbie,
Nie. Masz rację. Jak ja daję jej przykład. Zdaje się, że jedyne, do czego się ostatnio nadaje, to niszczenie wszystkiego wokół.
po prostu potrzebujemy cię tu.
Ja cię potrzebuję. Sama nie dam rady.
Okej. Kryzys, widzę, kryzys rodzinny.
Ale nawaliłem. W takich chwilach tęsknię za domem. Ingrid, a ty miałaś dom? Zanim tu trafiłaś? Ktoś się o ciebie troszczył? To brzmi jak tak. Może mógłbym tego kogoś znaleźć i, no wiesz, nie nawalić. Co ty na to?
Zara.
Hmm, niezłe wyposażenie. Co ulepszyć?
Łuk jotunów i łuka. No a, no prosto. Szpon. Dobra, dawaj. Eee, Zdolność łuku i runicznych przywołań mają znaczenie skuteczne, zwykłe strzały są w serii. Znaczy zwiększa moc ogłuszenia. Zresztą, że obrażenia do efektu czyli ze strzału. To chyba ten najlepszy jest obecnie. Dźwiękowy dostanie, dźwiękowy strzał. Pyc, to weźmiemy. Aha, tu już nie mogę. To mogę, ale to i tak nic na razie. Dobra. <coughs> Ktoś pukał, więc otwórzmy drzwi. Pewnie to Odyn.
Mogę wejść?
Jep.
Heimdall opowiedział mi, co się stało. Chcę to usłyszeć od ciebie. Jak było?
Nie było go tam. Myliłem się.
Wiesz, każdy popełnia błędy, synu.
Ta sprawa z Garmem.
Hmm.
<laughs> No, trochę namieszałeś. Chaos już zaczął się wylewać do pozostałych światów. Tu w Asgardzie jest bezpiecznie, ale wszędzie indziej.
Chcę wrócić do domu.
Dobrze, skoro tego chcesz. Mówiłem ci, że nie jesteś tutaj żadnym więźniem. Twój wybór, idź, oczyść umysł. Wiem, że tu wrócisz.
On to dobrze rozgrywa. Nie jest więźniem, może sobie wrócić.
Oddaj mi maskę. Nie, żebym ci nie ufał, ale twoim towarzyszom już mniej. O, i Ingrid.
Proszę, muszę wracać.
I Loki, kiedy zdecydujesz się kontynuować naszą pracę, Hugin będzie na ciebie czekał w twoim starym domu. Nawaliłeś, ale w dalszym ciągu jesteś tu mile widziany. O, i pozdrów ode mnie Mimira, dobrze?
He.
Nie sądziłem, że powrót da mi taką ulgę.
A to mamy Garm odnośnie tego. Cośmy go uwolnili.
Jeśli zostajesz, wiedz, że to może potrwać.
A znowu ci.
No jasne.
Standardowo. Dobre, dobre, dobre. To akurat dobre.
Muszę ruszać do mistycznej bramy.
A tu jest.
Odyn miał rację.
E, spoko.
Garm na wolności. Jak mogłem tak zawalić?
Oj, teraz się...
Dobra, pora stawić mu czoła.
Teraz się Kratos wkurzy równo.
Koniec z uciekania. Dobra, zaraz dom. Będzie dobrze. Wszystko gra.
Oj, to może być naprawdę srogie.
Nie, nie, nie!
Co tu się wyprawia?
Ty! Młody! W samą porę! Bawiłbyś trochę?
Atreusie, uważaj!
Gdzie ojciec?
Próbuję cię odnaleźć! Przydaj się! Atakują nas!
Czy to chodzi o te...
Nie ustaną, póki nie zamknę szczeliny. Atreusie, pomóż ich odeprzeć! Les.
Czy to dwie... Ej, tu jest więcej szczelin. Czy to przeze mnie, że uwolniłem tego pieseła? Czy wilka?
Potrzebuję więcej mocy! Atreusie, pomóż mi z tym zaklęciem! Pokażę ci jak!
Powiedz kiedy!
Lessa Rifa.
Lesa Rifa.
Lessa Rifa.
Lesa
Okej. Holender.
Ojcze!
Podnieś się. Pomóż Frey, ja ich odciągnę.
Nowa droga szału, wybrany, wybrano spartański gniew, wybuch gniewu zadaje ogromne obrażenia jednemu wrogowi. Zobaczmy.
Lesa!
Faktycznie.
Lesa! Lesa Rifa! Dużo ich jeszcze masz?
Okej, zajebiście.
Wybacz! Lesa Rifa! Lesa Rifa!
Za tobą uważaj!
Co to? Wyrąbało. Dobra, zamknięte te portale.
Udało się?
Nie dzięki tobie.
<laughs>
Gdzie Atreus? Atreus. Twój uciekinier to wszystko sprowadził?
No weź, nie wierć się.
Mówiłem, nic mi nie jest.
Krwawisz.
Przestań się mazać.
A właśnie, gdzie jest Atreus? Przecież przed chwilą tu jeszcze był. A jest. No, <laughs> co tu teraz?
Jak mam cię zwać?
<laughs> Loki?
Atreusie,
Coś odjebał.
stało?
<laughs> No, teraz opowiedz.
To moja wina. Sługi Hel są wszędzie! Wszędzie!
To nie twoja wina.
Nieprawda, moja! Tam w Hel był wilk. Był przykuty, a... A, a ja go uwolniłem. Myślałem, że...
Garm? Do ciężkiego chuja uwolniłeś Garma?
Garma? Ale jak to? To obłęd. Naprawdę myślałeś, że to...
Jeśli Ogar Hel jest wolny, będzie mógł rozerwać materię światów.
<laughs>
Sługi Hel to tylko początek. Gdzie miałeś głowę?
Ano spierdoliłeś, młodzieniaszku, sprawę koncertową.
Co cię do tego popchnęło? To sprawka Lokiego? Starczy. Przestańcie. On zwyczajnie się pomylił. To błąd, który naprawimy razem.
Cudnie. Pozwól jednak, że zostanę tutaj. Wizyt w Helheimie już mi wystarczy.
Mm.
Myślałem, że Kratos zareaguje nieco inaczej. Że będzie taki mega wkurw. A to jednak... Wie, że odjebał. Ale no...
Tylko nie jestem pewien, jak wrócić do Helheimu.
Może wiewiórka wie.
Muszę natychmiast z wami pomówić. Natychmiast!
Dobra, pogadajmy z tą wiewiórą. Ra Ratatoska, no tak, Ratatoski.
Panowie, wybaczcie mój szorstki ton, ale cokolwiek wydarzyło się niedawno w Helheimie, było to niedopuszczalne. Nalegam, żebyś naprawił wszelkie powstałe szkody bez chwili zwłoki. Nalegam.
Już ruszamy.
Nie spieprzcie tego, proszę.
Nie.
Nie zamierzasz, no wiesz, mi przygadać?
Nie. Ważne, że nic ci nie jest.
Dobra, wow. Może powinienem częściej uciekać.
Atreusie.
To żart. Nieważne. To co to za nowa włócznia?
Brok ją zrobił. Z Draupnira.
Co to?
To pierścień.
A jego historia?
Nie znam jej. Nie miał kto spytać.
Ech.
Bo ta, co mogła powiedzieć...
Zło!
Atreusie!
Ta, co mogła powiedzieć i pobłogosławić, to spierdoliła w wodorosty.
Pewnie się boi.
<laughs>
Bardzo długo był na łańcuchu. Nie róbmy mu krzywdy, dobrze?
Przestraszone zwierzę może być niebezpieczne.
Wiem.
Dobrze. Więc słuchajcie, my tutaj sobie dzisiaj... A nie mogę. My tutaj sobie dzisiaj zakończymy. Okej, czyli tutaj będziemy szli. Dobra, więc tutaj sobie dzisiaj zakończymy i widzimy się w next odcinku, także dzięki za dzisiaj. Do zobaczenia, do usłyszenia. Trzymajcie się, na razie. Hej, hej.